A, a, no ja mówię, no dobra, ale to przecież my to robimy nie dla spekulantów, tylko dla tych ludzi, którzy chcą się wyprowadzić od rodziców, a nawet często od dziadków, bo już często są trzypokoleniowe.
Ale tu masz odpowiedź, dlaczego tych mieszkań PiS nie wybudował, bo pamiętam dokładnie, jak Kaczyński mówił, że też wybuduje w dwa tysiące piętnastym roku trzy miliony mieszkań i powstał tysiąc z tego, co się orientuję. I tu masz odpowiedź, dlaczego oni ich nie budują.
Nie pozwolili.
Nie pozwolili, po prostu najważniejszą lobby w tym kraju, w Polsce jest lobby deweloperskie.
Ale wtedy ten dziennikarz mówi, no dobrze, ale jeżeli ja sobie kupiłem mieszkanie, a potem chcę je sprzedać i się gdzieś wyprowadzić, to mniej dostanę za to mieszkanie. Mówię, tak, proszę pana, ale pan kupi inne mieszkanie, też tańsze, bo na całym rynku stanieją.
Tak, dokładnie. No.
Jemu zabrakło wreszcie <laughs> argumentów.
<laughs>
Natomiast rzeczywiście jest tak, że ponieważ są bardzo niskie stopy procentowe, to jest polityka stymulowania wzrostu gospodarczego, to kapitał ucieka w mieszkaniówkę. Bo tam jest jeszcze to przebicie, ten zysk, a na lokatach już teraz niektóre banki proponują ujemne oprocentowanie.
Tak.
No i jak my jeszcze się dorwiemy do tych zysków, my społeczeństwo, oczywiście naszymi rękami, lewicy, do tych zysków y, y, tych deweloperskich i tych spekulanckich, prawda, tych ludzi, którzy mają firmy obrotu nieruchomościami, czyli kupują mieszkania pod wynajem, albo celem odsprzedaży, grając na zwyżkę cen.
Mm.
No to zabierzemy te zyski temu kapitałowi, który no gdzieś szuka możliwości, żeby pieniądze pracowały same.
Mhm.
I teraz tak, przeciętny Kowalski za, musi wydać równowartość całej swojej miesięcznej pensji na wynajęcie mieszkania. I latami ten inwestor kasuje to wynagrodzenie miesięczne od tego człowieka i po dwudziestu, dwudziestu pięciu latach inwestycja mu się spłaca. Czyli on leżał i pachniał przez dwadzieścia pięć lat i nabył mieszkanie wartości pół miliona, nic nie robiąc. A ten drugi harował na niego, a po tych dwudziestu pięciu latach nadal ma puste ręce.
Tak.
I to jest wyzysk czynszowy i to, i to jest wynik spekulacyjnego zawyżenia cen mieszkań. Jedyne przeciwdziałanie, to co w Barcelonie robi Ada Colau, prawda, która kiedyś blokowała eksmisję, a dzisiaj jest merem Barcelony. Ambitny program masowego budownictwa czynszowego.
Tak. Czyli my popieramy obniż- podwyższenie kwoty wolnej, ale pod, jednocześnie z podwyższeniem podatków dla najbogatszych. Jeszcze kończąc może ten segment, przywołałeś tutaj tego francuskiego ekonomistę Piketty'ego. Jego jakby badanie pokazuje, jakby teza tej jego głównej książki, książki jest taka, że zawsze zyski z kapitału, czyli właśnie z nieruchomości, czy, czy z innych akcji i tak dalej, zawsze są rosną szybciej niż rośnie zysk czy dochód z, z pracy. Czyli To jest cecha immanentna kapitalizmu, czyli jeśli kapitalizmu się nie weźmie po prostu pod but, jeśli się go nie złapie w jakiś kaganiec, to on zawsze będzie generować nierówności i zawsze będzie tworzyć taką klasę rentierów.
On już dużo, on już dużo nie musi, prawda?
Dlatego są potrzebne podatki.
No bo w skali globalnej jeden procent ma więcej niż pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Nie no, do, do, finalny etap rozwoju kapitalizmu to jest feudalizm i zaczynamy wchodzić w ten, w ten etap.
No absolutyzm, czy też totalitarna dy- dyktatura kapitału, czyli bogatych nad biednymi. No. I, bied- i bogaci dotychczas nami rządzą i robią co chcą. No. Unikają opodatkowania, yy, że tak powiem, państwo zredukowali do roli nocnego stróża i raptem no, pojawiła się partia prawicowa, która no, jakby robi taką rysę na tym monolicie neoliberalnej polityki. I to jest olbrzymie wyzwanie dla lewicy, bo no bo co my możemy na to powiedzieć? No możemy przyklasnąć, no ale wtedy nie jesteśmy żadną alternatywą. Albo powiedzieć o sprawach, o których opozycja nie chce mówić. Mianowicie o tym, że ludzie muszą żyć za sześćset dwadzieścia pięć złotych zasiłku stałego z powodu trwałej niezdolności do pracy. I to jest rosnąca liczba ludzi. Znaczy, mówić o tym, że, że ludzi się wyrzuca z mieszkań yy, tylko dlatego, że ktoś im nie zapłacił pensji, tak? I nikt nie pyta, że on nie dostał pensji. A pracodawca, który nie wypłaca wynagrodzeń, unika wszelkiej kary. Natomiast dla tego nieopłaconego pracownikom karą jest na przykład wyrzucenie z mieszkania, bo nie zapłacił yy, po kolei trzech czynszów i tak dalej. Znaczy mamy cały system niesprawiedliwości społecznej, mimo że w artykule drugim Konstytucji jest zasada sprawiedliwości społecznej.